Witajcie kochani na kanale Biochem with Dżulka. Dawno tutaj nie było biologii, uważam, że warto to zmienić, więc teraz się nią zajmiemy. Pogadamy dzisiaj o klonowaniu. Klonowanie to niewątpliwie jedno z ważniejszych osiągnięć nauki, biologii i wszystkiego. Moim osiągnięciem na dzisiaj jest to, że mogę nagrywać dla Was w case'ie. Bo zwykle musiałam zajmować case telefonu, żeby nagrać to, bo nie mieścił się w uchwyt. Dzisiaj się zmieścił, więc jest to wielki powód do świętowania, dlatego nagrywam Wam odcinek. Więc tak, klonowanie pewnie kojarzycie tylko z jakimiś naukowcami albo nie wiem, w jakiejś bajce czy coś. Pewnie kiedyś widzieliście po prostu, że ktoś kogoś sklonował i było super fajnie. Jakieś, nie wiem, Frankensteiny, inne rzeczy. No coś pomiędzy powiedzmy, ale nie o to chodzi. Pewnie też uważacie, że klonowanie to od razu jest klonowanie całego osobnika, całego, nie wiem, kwiatka, rośliny, zwierzęcia, człowieka. Nie. Znaczy też, ale to też może być klonowanie tylko jednego genu, tylko jednego, nie wiem, tam, no wiecie, że to nie musi być od razu cały człowiek czy coś. Wystarczy jeden gen, na przykład gen tworzący białko insuliny. W sensie białko, wiecie o co chodzi, że gen tworzy białko insuliny i on może być sklonowany z organizmu ludzkiego albo z organizmu zwierzęcego na organizm bakterii i wtedy bakteria, bo szybko się rozmnaża, bo szybko powstają całe hodowle bakterii, będzie tworzyła białko insulinę za pomocą tego, że zostało jej to przeszczepione, a właściwie sklonowane i wtedy rozwija się pełne, wiecie, hodowle bakterii, które wytwarzają insulinę i można w ten sposób ratować osoby chore na cukrzycę na przykład. To jest świetna rzecz. No ale przejdźmy po kolei, na czym w ogóle klonowanie polega. Klonowanie DNA ma dwa etapy. Pierwszy z nich to utworzenie zrekombinowanego wektora, o czym będę mówić zaraz, a drugie to wprowadzenie tego wektora na wybraną komórkę. I teraz pewnie się pytacie, co to jest wektor, czy to nie było coś z fizyki, jakaś siła, czy coś tam? Też, ale wektor to ogólnie przenośnik, najszybciej byśmy powiedzieli. Tak jak, nie wiem, chcecie się przetransportować ze szkoły do domu, to jedziecie na przykład autobusem albo samochodem, a żeby coś przetransportować w klonowaniu, potrzeba wektora, taki rodzaj, nie wiem, powiedzmy, że przenoszenia transportu. Nie kojarzcie, że to, nie wiem, po prostu przenośnik. Zapamiętajcie tę nazwę i wszystko będzie dobrze. I teraz tak, czego można użyć, żeby taki wektor stworzyć? O co chodzi w ogóle? Więc tak, żeby był taki sobie jakiś wektor, Oczywiście nie Wiktor, tylko wektor. Chyba że Wam łatwiej będzie zapamiętać, że Wiktor musi Was gdzieś podwieźć, a to znaczy, że wektor jest Wam potrzebny, żeby przenieść dany materiał czy cokolwiek. To teraz tak, gen. To teraz tak, uwaga. Wektorem może być albo plazmid. Plazmid to jest w ogóle kulista część bakterii zawierająca fragment jej DNA. Reszta znajduje się w... Co ja mówiłam? A, o plazmidzie mówiłam, tak? No właśnie dlatego powiedziałam. Może być to jeszcze na przykład sztuczny chromosom stworzony też najpierw po to, żeby przenieść jakiś rodzaj genu. A i jeszcze on pozwala wstawić bardzo długie DNA, ale o tym się aż tak nie zajmowaliśmy. A może być też wirus albo bakteria, po prostu przeszczepiony, wiecie, cały organizmik. Taki malutki i on może sobie wszystko robić tak jak pozostałe. Ale najbardziej skupiamy się na plazmidzie. A jeśli chodzi jeszcze o wektor, to on musi posiadać specjalne cechy, które sprawiają, że jest dobrym wektorem, a właściwie potrzebne cechy po prostu do tego, żeby nim był. A mianowicie, no to musi być plazmid, wirus, chromosom lub bakteria. Wektor to jest niewielka cząsteczka, to jest bardzo ważne, bo później trzeba go wstawić, więc nie może być jakimś olbrzymem. Wektor jest zdolny do niezależnej replikacji, czyli może się powielać jego DNA. Wiecie, do niego się wstawi jakiś fragment DNA i później to jest całe powielane, to jest też świetne. Wektor musi być łatwo wykrywalny w komórce gospodarza. A jeśli nie wiecie, jak to zrobić, <laughs> pewnie nie wiecie, to powiem Wam, że zawiera on markery, czyli na przykład barwnik, że po prostu na przykład świeci w ciemności, coś takiego, wiecie, barwnik fluorescence, dobra, wiecie, o co chodzi. I on po prostu jak jest pod mikroskopem, to on świeci, no nie, że wtedy go widać i wiadomo, że to jest ten wektor. No i te markery można wyselekcjonować. Można wtedy znaleźć te komórki, które zostały przeszczepione, że na przykład wnikną do tej komórki i mamy tę komórkę, super. No i ten wektor musi mieć szereg miejsc rozpoznawanych przez różne enzymy restrykcyjne. Pewnie nadal nie wiecie, o czym do Was mówię. Postaram się wyjaśnić na prędce dalej. A mianowicie, czekajcie. Wiecie już mniej więcej, jaki powinien być wektor czy coś. Znaczy pewnie nie wiecie, ale powiedzmy, że Wam to powiedziałam. Jak coś jest niejasne, to od razu piszcie. Wiem, że teraz nikt tego nie ogląda, ale mniejsza. Jakbyście kiedyś oglądali, to wiecie, upomnijcie się, że hello, Julka, Dżulka, to jest nienormalne. Co ty mówisz, ale dobra. I teraz tak. Wektor to ogólnie taki trochę jak taka oponka, albo taki pierścioneczek. Coś takie, wiecie, donut. Ja bym to nazwała donut.
No, trochę taki chudy, ale dobra. No coś takiego, nie? Tu powinno być cieńsze, ale piernik. No. I teraz tak. Uwaga, uwaga, uwaga. Działa coś takiego jak enzym restrykcyjny. Wiecie, ten taki, co ucina fragment DNA. I tutaj to też się przydaje w sumie do tego celu, żeby coś wyciąć. I teraz tak, on robi dziab, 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 dziab. Dziab, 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 powiedzmy. I wtedy ucina. No i tego nie ma. I koniec imprezy. Nie no, żartuję. Wiecie, tu jest wycinany fragment jego, a jest doklejany inny wstawiony gen. Powiedzmy, że on tak. I to jest już zrekombinowany wektor. I teraz są jeszcze takie jaja, że wektor ma gen reporterowy. Jakiegoś reportera ma, powiedzmy. I na czym ten reporter z kolei polega? Ten gen reporterowy sprawdza, czy wszystko jest ok, czy wektor dotarł na miejsce, czy jego rola dobrze przebiega. I w ogóle też jest coś takiego, że bakterie są ustawione na takiej pożywce i na przykład jeśli został wszczepiony gen oporności na antybiotyki, to pożywka, na której znajdują się bakterie, zawiera antybiotyk. I jeśli dobrze został wstawiony gen i wszystko poszło ok, no to powinna się ta bakteria rozwijać, mimo tego, że jest antybiotyk w koło. Natomiast jeśli nie będzie się rozwijać, to znaczy, że coś poszło nie tak, że no po prostu nie udało się i to możemy wykryć dzięki genowi. Nie wiem, czy cokolwiek z tego zrozumieliście, w każdym razie to jest tyle, jeśli chodzi o klonowanie, przynajmniej bakterii. Cieszę się, że mogłam coś do Was pogadać. Mam nadzieję, że komukolwiek chociaż, nie wiem, rozjaśniło się słowo klonowanie czy coś. Żegnam Was i życzę powodzenia, kochani. I jak coś jest niejasne, to piszcie od razu. Pa!